Hej, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale jestem didziej. Dziś będziemy grać w Plants versus. Zombies Garden Warfare dwa w tryb Cat versus. Dinosaur z Fromkiem, Gofrem i Rufiem. Bez dłuższego przedłużania zaczynajmy.
Kiki, co to są za
Uuu!
<laughs>
nazwy?
Jesteśmy ze strony...
Ale leci! Adam Małysz!
Jesteśmy ze strony
Fantastycznie! sto dwa metry! sto dwa metry!
z kotami.
Jakby, hej, widzowie, jakby coś to nagrywa ze mną y, Fromk, co też ma kanał na YouTubie, y, nagrywa Gofer, nagrywa Rufio.
To się już nagrywa w ogóle?
Cześć.
Wszyscy.
Dzień dobry, ja nie nagrywam nic.
O, uważaj, Fromk! Ale dostałeś! Fromk, wierzę w ciebie! Dawaj ich!
Leży.
Dostali, dostali! Jak coś, to te niebieskie fragmenty was leczą.
Wiem, wiem.
Ło, dostałem chłopa!
Ty, bo wy macie inne kolory tych dinozaurów. Co jest?
No, inne są, inne są.
No, nie jesteś one.
Wygraliśmy!
Nie no, na spokojnie.
No i G G.
Wygraliśmy!
Da się tańczyć tym?
Wygraliśmy! Nie ma.
O nie, wybuchłem.
Nie ma, nie ma tańczenia. Pogram sobie chwilę.
Nie wiem, no to...
Już szkoda, że tego trybu już nie ma w ratuszu.
Bez kitu.
F.
Bo to jeden z lepszych jest. Albo Battle Royale też fajny.
F in the public.
No, bez kitu. Uważajcie! Biją mnie! Cwaniaki.
Robimy ich.
Umarł jeden. Znaczy jeden. Jeden umarł. Ło, dostałem, mam trzysta H P!
O kurde! O kurde!
Umrę, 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 umrę.
Ha, gruby nie żyje. Tak, nie żyję.
Umarłem.
Ja też. O nie!
Też umieram.
Ale mnie, ale nas dojechali, co jest?
Kurde!
From, wierzymy w ciebie. I w Gofer. E, wygraliśmy, dobra, tylko, tylko ja i Rufio umarliśmy ze wszystkich. Wow. Ale nam dobrze.
Ja byłem też całkiem blisko, mam tylko dwieście H P.
Bardzo mi się... Dobra, y, jak coś to... Let's go next. Doskonale, tak trzymaj!
Ale jestem metalowy. Czuję się jak, kurczę, puszka w śmietniku.
<laughs>
Metalowy otwierasz do puszek.
No?
Wiedziałem.
Nie, czuję się jak metalowy dinozaur.
Ty, skąd zgadłeś moje imię, co?
Metalowy, y, otw- y, od, metalowy dinozaur do puszek, bo tak uważam.
To jest moje imię. Nie przeszkadzaj mi.
Nie, ja się czuję jak betonowy słonecznik.
<laughs> Bez kitu. Ale z kitem.
No bo kitki są, tak?
<gasps> Ohoho! Ej, to, no, to nie pomyślałem na to.
Ej, jakby ktoś pytał, dlaczego z nami nie ma Najana. Za dużo byś chciał wiedzieć.
Wszystko... Ten...
Poszedł po mleko dwadzieścia lat temu, nie wrócił.
Mało okres.
Tak, tyle. Tak.
Za niego, za niego jest y, From.
No za dużo byś chciał wiedzieć.
Za, za niego, za niego jest From, za niego jest Gofer, za niego jest Rufio, wszyscy są.
Mało. Właśnie, ja, ja, ja jestem za...
I let's go! Osiągnięcie dostałem!
Ja jestem za siebie, bo ja jestem za duży.
Y, nie wiem, chyba From, chyba ty też dostałeś osiągnięcia.
Łatwo.
Tego osiągnięcia już się nie da zdobyć w ogóle w grze. Widzicie?
No.
Zarąbiście, nie? Jak ja wam tutaj rzeczy załatwiam. Gramy jeszcze raz, a będziemy grać jako koty i potem rozdzielamy się na dwie drużyny. Git? Git. Y, sprzedam...
Ja jestem za dobry w profesora.
Sprzedam Fromka dwa złote.
A, między Bogiem a prawdą gratis to uczciwa cena.
A to sporo.
O nie. Tylko.
<laughs> Jesteś Fromk, jesteś w sprze...
A teraz gramy dwa na dwa?
A nie! A, nie działa.
Ej, no nie.
Ha, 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 ale cię pociągam.
Rush B!
Crash me! Wysysamy z niego!
Jeszcze jak?
Bić ich! Nie no, taki gang Rodrigueza to on wszystko rozwali.
Myk.
O! Nie rozwalili.
O kurczę, prawie umarłem.
Moja reakcja, mnie rozwalili.
No nie no.
O nie, umarłem.
Ej, dobra, dobra ludzie. Mam taki...
Fury Nightmare. Furas mnie zabił.
No mnie te.
Tylko nie furas. Ej, dobra ludzie.
Ura.
Ludzie, mam dla was...
Teraz boty się tepą, ten klepią.
Ej. <laughs> Trzeba się trochę zmienić.
Ja nienawidzę tego challenge'u.
Jak ten film będzie miał pięć wyświetleń i dwa lajki.
No co no, problem masz.
Czego wszystkie będą moje, tak?
Dokładnie.
Mhm.
O, ale że w D L S-a chłop zrobił. Uważajcie, żeby nie poumierać. E, teraz rozwalamy wszystkich.
Widzowie, możecie napisać w komentarzach, czy byliście w Busku Zdroju.
A, a jeśli nie byliście, to pamiętajcie, że chcecie rąbać pinczów.
Ja nie. Tak, tak.
No.
Jestem za.
Aż tak nie lubimy Pinczowa.
Zawsze i wszędzie
A tak, po to jest cringe w
Gdzie
pinczów
ogóle.
Pinczów nie lubiany będzie.
rąbany będzie.
Za...
Dobra, e, tutaj, tutaj.
Hejtowany będzie.
Dobra, dobra, to jest bardzo ważny moment. Fromk, powiedz coś.
Today we have a list of top five Polish person. Número cinco.
Super. Dobra, mamy to udokumentowane, że Fromku mi gadać. <laughs>
Wow. Serio? Ej, serio? Ej, nie wiedziałem.
Ale to...
Dzie- Ziomer, dzięki za content. <laughs>
Właśnie, Trump coś powiedział pierwsze w życiu. Ja też nie umiem mówić.
Nie, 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 po, po prostu to zrobiłem, dlatego że na poprzednim odcinku w ogóle Fromka nie było słychać. To teraz chciałem udokumentować, że teraz go słychać. O Jezu, ale dostałem! Mam pięć H P! Co jest? Help me! Help me! Walimy laser śmierci!
Używajcie dwójki sobie, panowie.
Robimy.
Wiem, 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 y, Rate of Doom.
Konia.
Co?
Jeden został.
O czym do mnie gadasz, kurde. Dobra, nie no, wygrywamy teraz to. Dobra.
Ja chcę być kociakiem.
To
Albo nie.
Ty, ty kociarzu!
następnym razem.
Mrał. Chodź D J do mnie. Pokazać ci mój ogonek?
<laughs> Ja pierdolę.
Leave me alone!
Why are you running? Why are you running?
Super. Ja kiedy family friendly content. <laughs>
No.
Pierwszy raz family friendly content. O M G.
Pierwszy raz, pierwszy raz u mnie, nie?
Co to robi?
Co, ej, co tu robi family friendly content? Wypierdalaj, wypierdalaj.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze jak?
Jeszcze jak! A ja, ja, ja chciałem używać dasha, się skapłem, że jeszcze e, dwójka jeszcze mi się nie skończyła, bo zostało mi jeszcze trochę.
No i dedłem.
Uuu, ale dostali chłopy dasha za sześćset. Dawajcie ich, dawajcie ich.
Wow. Robimy ich o tak, o tak.
Laser! Dobra, dostał, dostał, dostał. A! We win!
A! Ja jestem za potężnym dinozaurem. A tak się nie bawię.
Jezus, gofer! <laughs>
A co się stało?
A!
A tak, żebyś miał trochę więcej dinozaura.
Jesteśmy kotami! Jesteśmy kotami! Ej, kto się tak kręci? Tum, turum, tu, tum, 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 tum.
Ja się kręcę wokół własnego ogona.
Nie gra? Nie gra!
Ten ogon ogromny mnie zawsze denerwował.
Ej, chłopie, to jak normalnie tam. Jak normalnie żądło brzmi.
O.
Gmi.
I
<laughs> No co?
Gmi.
Nie pytaj. Tylko zaakceptuj.
Lubię żmiję. Coś maś.
<laughs> Matka.
Byś widział, że mnie kuźwa.
<laughs>
Dla swoją nauczycielkę od matmy.
Ej! Coś w tym jest, ale mnie, ale mnie rozwalili, kurde, o ziemię.
Jesteś słaby tyle.
Jak tam wam idzie? Ej, to nie, nie idzie nam tak, jak myślałem. Nie idzie nam dobrze.
Jesteś słaby po prostu i tyle.
No nam też nie idzie dobrze, bo jest trzy trzy.
Ja już mam dwa, dwa T.
Ja se pozbieram te kryształki, które mi nic nie dadzą.
Dwa K i właśnie robię trzeciego.
jeden v jeden, jeden v jeden.
Życzę ci.
A nie.
Jak jeden v jeden, jeszcze ja byłem. Że kurczę, mnie nie liczysz. Śmieciu
Jesteś ni...
Ja też byłem.
zasrany.
Jesteś nikim. <laughs>
Nie, jestem mniej niż nikim.
Jesteś mniej niż nikim.
Jesteś nikim na minusie.
Bez kitu.
Czyli, jest, czyli jednak kimś, czyli jednak kimś.
Po, po, kiedy jesteś nikim, ale także nikim, że nikim.
Gdzie jest problem, co?
Jezu, Jezus, ludzie, ale mi się z wami ogólnie dobrze nagrywa. Super jesteście.
Wiem, zawsze byłem taki bajerancki, tak?
Nie, wy ogólnie jesteście wszyscy super. Bardzo ten, polecam was.
No.
Wiesz, a ty nie. Jesteś okropny.
Ła, <laughs> dzięki!
<laughs> Jezu, ale ty chamski, ja, ja taki chamski nie jestem.
Kurde! Pochlebiasz mi!
<laughs>
Znaczy to, kurde, zginąłem.
Ja też.
Wiesz, D J, pamiętaj, ja, ja robię content, tak?
Ej, moja reakcja, pochlebiasz mi!
Money, money, money.
You are funny in the rich man's world.
Nie no. A ja no nie mógł znaleźć lepszej osoby do nagrywania niż ciebie, bo jesteś z Bucka.
Dokładnie.
Powiedz.
Czekaj, czekaj, o, o kogo chodzi?
To gdzieś... Nie.
Aha. A, ty, a ja to co?
Ale ty nie jesteś z Buska.
Skąd wiesz? O, ja nie mieszkam koło ciebie, tak?
Kurde, bo mi two...
Ale mieszkam, nie? Wy wiesz, o co chodzi, nie?
Mieszkam, ja istnieję! My to jeszcze przegrywamy.
Sko- skąd wiesz? Skąd wiesz?
Ej, koty są o niebo gorsze od dinozaurów.
No.
Nie, koty też lubię. Ale dinozaury są prehistoryczne.
Te koty też są prehistoryczne.
Nie no, psy najlepsze.
Skąd wiesz?
Bo są mechaniczne.
Mechaniczna pomarańcza. Co tu kurczę jest?
To kuźwa.
<laughs> Co jest? Ja mam takie same, ja, ja mam takie same pytanie, Gofer, co ty, co to kuźwa jest?
Nie rozumiem.
Money, money, money. Tak będę to śpiewał cały czas.
O! Biją mnie, mamo.
Nie, no kurczę. Ale ja nie lubię, jak mnie kurczę gangbangują. No co to ma być? Jesteście wolni.
A ja ba, a ja bardzo lubię.
E, nawala lepsze te wszystkie dinozaury w tym momencie.
Zwalniam was, tak?
Ej, ja żyję, lol.
Serio?
LOL!
Nawet się oglądam.
To nie...
Ja mam H P.
Ej, to, to dość niespotykane zjawisko, że ja żyję.
Jestem po prostu za szybki, dlatego każdy mnie fokusuje.
Yeah, we win, bro!
No jest.
Wow, dostałem osiągnięcie kici kici.
Jest! Dostałem osiągnięcie.
Jesteśmy nieprzyzwoici. U.